Teście samochodu, którego mogłoby się wydawać, że już testowaliśmy. Witają Was i Marcin Wleśnik.
Łukasz Zaczyński
Dziś przetestujemy Volkswagena Golfa 7 Variant.
którego historia sięga 93 roku, czyli trzeciej generacji tego popularnego niemieckiego kompaktu.
Zatem zapraszamy.
Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet and drink a beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bum. Ah, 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 ah.
Golfa siódmej generacji mogliście już zobaczyć na łamach naszego programu. Jednak dzisiaj mamy do pokazania najnowszą i bardziej praktyczną wersję słynnego kompaktu. Jest to model przełomowy, gdyż powstał na płycie podłogowej MQB, czyli platformie pozwalającej na utworzenie podstawy do różnych modeli grupy VAG, poprzez łączenie kolejnych modułów, jak klocki Lego.
Dzięki temu właśnie modułowi i ogólnie całej stylistyce samochód powinien przyciągnąć uwagę nie tylko przedstawicieli handlowych, ale także zwykłych osób, które potrzebują praktycznego, rodzinnego auta, którym będą mogli codziennie podróżować.
Jeżeli już mowa o stylistyce, to na szczęście nie zmieniła się ona zbytnio, a na szczęście dlatego, że Golf 7 jest naprawdę atrakcyjnym samochodem. O tym przekonuje się coraz więcej klientów, bo tutaj ilość zamówień jest naprawdę spora. Poza tym Volkswagen Golf tutaj przoduje w segmencie C. Na dodatek wydaje mi się, że tak samo będzie z Golfem 7 Variant, ponieważ jest to po prostu bardziej praktyczna wersja popularnego kompaktu. To co, wiecie już o stylistyce, wiecie już o historii samochodu, a co z silnikiem?
No i właśnie, model, którym mamy okazję dziś podróżować, ma wysokoprężny silnik o mocy 105 koni i pojemności 1598 cm3, czyli potocznie mówiąc 1,6.
Spisuje się całkiem nieźle jak na diesla w sumie przystało.
Tak.
Jestem tutaj zaskoczony, bo kultura pracy jest naprawdę fajna. Auto tak no, gładko tutaj przyspiesza, nie? Dodatkowo podczas jazdy można się poczuć jak taki Vin Diesel podczas, nie wiem, nielegalnego wyścigu, który po prostu osiągał wysokie naprawdę obroty.
Tak.
Bo tutaj
Tylko on tam miał chyba jakąś 15-stopniową skrzynię biegów manualną.
<laughs> tak, no tutaj mamy trochę mniej. Natomiast no tutaj po prostu na niektórych biegach, żeby rzeczywiście fajnie przyspieszać, to trzeba osiągnąć te 4 do 4,5 tysiąca obrotów na minutę. Silnik, silnik, silnik. Może powiedzmy, jakie jednostki znajdziemy w gamie napędowej tego auta. Otóż jak zwykle wyróżniamy benzyniaki oraz wysokoprężne silniki. Wśród benzynowych mamy tutaj 1.2 TSI 85 oraz 105 koni, 1.4 TSI 122 oraz 140 koni. W gamie silników diesla znalazły się 1.6 TDI 90 koni oraz 105 i najmocniejszy 2.0 TDI 150 koni. Jak zwykle na bogato.
Gorzej jak przeczytamy jego osiągi na papierze, bo rzeczywiście no, nie są one jakieś rewelacyjne. Do setki rozpędzam się w 11,2 sekundy, czyli to jest naprawdę bardzo dużo. Może nie bardzo, ale dość dużo.
Weź, dawaj, zacznij przyspieszać, bo to trzeba pokazać, nie?
Zacząłem.
A. <laughs>
Maksymalna prędkość to 193 km na godzinę. Nie wiem, ile się czeka na tą prędkość. Mam nadzieję, że wartość tego samochodu w tym czasie znacznie nie spada, ale na pewno nie jest to szybko. Niestety.
Natomiast na pewno przy przyspieszaniu pomaga nam znacznie manualna skrzynia biegów tutaj pięciobiegowa, nie?
Tak. Mogłaby...
Nie wiem, jakby sobie ten samochód radził z takim DSG. Z takim automatem.
No myślę, że lepiej. Albo przynajmniej lepiej byśmy to odczuwali.
Znajdźmy jeszcze jakieś różnice w porównaniu do hatchbacka. Patrząc na kokpit, praktycznie nic się nie zmieniło. Nadal to te same materiały, to samo wzornictwo, ale wciąż wszystko to jest miłe dla oka.
Tym, co różni wersję Variant od hatchbacka, to po prostu większy bagażnik. Mamy tu 605 litrów.
Jest on o 100 litrów większy od tego w wersji podstawowej, czyli 605 litrów, ale tak samo przestronny i foremny. Po złożeniu tylnej kanapy otrzymujemy naprawdę masę miejsca do wykorzystania. Na dodatek oko cieszy płaska podłoga. Mamy teraz 1620 litrów.
Nie zobaczycie w tym odcinku ujęć, kiedy ja albo Łukasz siedzimy czy to z przodu, czy to z tyłu i nie jedziemy. Ale uważam, że nie ma się co rozkliwać specjalnie nad tym, bo czy to właśnie na tylnej kanapie, czy z przodu, czy na desce rozdzielczej, praktycznie nic się nie zmieniło w porównaniu do tej wersji, którą poprzednio testowaliśmy.
No też nie ma sensu każdego odcinka robić takiego samego, no nie?
To prawda, to też prawda, a naprawdę są to Golf Hatchback, czy ten Golf właśnie w wersji Variant, są to auta praktycznie takie same. Nie będziemy mówili, że czujemy tutaj w środku więcej miejsca, bo podobno jest tu więcej miejsca.
No, opowiemy o właściwościach jezdnych tego samochodu, bo na pewno w przypadku auta, które jest dłuższe od hatchbacka, to się zmieniło, tak?
Na pewno prowadzi się go nieco inaczej.
Właśnie. Prowadzi się go trochę inaczej, tak? Więc może po pierwsze powiedzmy o tym, jak się prowadzi ten samochód, tak? Czyli jaki jest układ kierowniczy i zawieszenie.
No to do układu kierowniczego nie można się przyczepić. Tak samo do zawieszenia, które jest, jakby postawić ten samochód w tej skali od twardego do miękkiego, to bardziej w stronę twardego zawieszenia bym się skłaniał, ale nie jest twarde, stricte twarde, no nie czuć tego tak.
No jak zwykle, no. Tak, tak jest. Sztywne. Dobra, a spalanie?
Spalanie według producenta powinno utrzymywać się na poziomie 4,2, tak?
4.
Dziesiątych litra.
No, tam myślę, że 4,5. Powinien jakieś widełki raczej robić, a nie z tym.
Gdy odebrać,
To, co jeszcze mi się podoba, to system multimedialny, czyli ten cały tutaj panel dotykowy, który jest naprawdę duży. Sam dotyk, no, działa fajnie, bo to jest wręcz natychmiastowe, tak? To jest pojemnościowy ekran, taki jak w smartfonach, który można machać i tak dalej.
a bardzo intuicyjnie się to obsługuje.
Poza tym ma wbudowaną funkcję Jedi. Oznacza to, że możecie po prostu swoją mocą, którą macie w
W sobie.
sobie, obsługiwać go, gdyż tutaj Zbliżając rękę do wyświetlacza, wyświetlacz już reaguje wcześniej i tam się na przykład rozświetla, tak, bądź uaktywnia.
Tak. Uaktywniają się różne opcje, wyświetlacz jest trochę jaśniejszy wtedy.
To jest bardzo, bardzo ciekawe, to jest...
Tak.
O. No, to jest super, naprawdę.
Działa.
Czuję się taki silny.
Wersja Variant Golfa siódmej generacji jest znacznie bardziej praktyczna od hatchbacka. Nie wszystkim jednak musi się to podobać, gdyż przedłużony Golf stracił nieco zaciętości i charakteru.
Przejdźmy do najważniejszego. Za ile można kupić ten samochód?
Z najsłabszą wersją silnika, czyli 1.2 TSI, jest to silnik benzynowy o mocy 85 koni, możemy mieć Golfa 7 Variant za 65 tysięcy złotych. Tak więc no, nie wiem, czy ktoś się pokusi kupować najsłabszy silnik, bo to jest naprawdę uciążliwe.
A poza tym to jest wersja najuboższa, tak?
Tak, to jest no jednak ma najmniej. Nasz samochód z naszą wersją silnikową kupimy za 15 tysięcy więcej, czyli 80 tysięcy złotych.
Minimum.
Minimum, tak, to jest cena minimalna i warto się też nad tym zastanowić, ale myślę, że za około 100, może trochę więcej niż 100, no nie, około 100 tysięcy powinniśmy kupić ten silnik z naprawdę fajnie wpasowanym samochodem, z kamerami cofania, no naprawdę można dużo tu dołożyć.
Czyli to też jest znowu wersja najsłabsza. Dzięki Ci za ten odcinek.
Również dziękuję.
Zapraszamy do obejrzenia nas za tydzień. No i dzięki za obejrzenie. Na razie.
Do następnego.